Snajper zespołu Turbobandy, ale teraz dobrze przedzierają się zawodnicy Orła Siedlce. Lewicki, uderzenie, gol! I mamy otwarcie w tym spotkaniu. Po tym mocnym strzale Lewickiego mamy pierwszą bramkę dla Orła Siedlce. 1-0. Lewicki po asyście Kotyńskiego. Jest rękawek, Kotyński, Matuła z lewej strony. I do Matuły piłka, Matuła uderza, gol! 2-0, ależ ładnie tutaj w tej sytuacji przymierzył Damian Matuła. Przy nodze Bieniek, na skrzydle Bieniek rozpędza się, Bieniek wchodzi w pole karne, Bieniek wykiwał jednego, drugiego i Miszczak dołożył strzał i mamy 2-1, gol kontaktowy. Przez Bieńka już mamy kontratak. Ucieka tam Krogul, nie dał rady, a jednak dał radę Bieniek. Jest Bieniek do Krogula, Krogul uderza, gol! Bardzo ładnie poklepali w tej sytuacji zawodnicy zespołu Turbobandy. No i w ostatnich minutach, no to oni dominowali. Zdobywają bramkę wyrównującą, 2-2. No trochę kubeł zimnej wody tak naprawdę dla zespołu Orła Siedlce. I znowu przyjmują defensorzy zespołu Turbobandy. Kotyński wycofanie do Kulika, jest jeszcze Miszczak. Miszczak opanuje piłkę. Jest Miszczak z piłką przy nogach. Bieniek, Bieniek, uderzenie, gol! Ależ ładnie tu zrobili, powalczyli do końca zawodnicy zespołu Turbobandy. Mamy 3-2 prowadzenie. I przed polem karnym Ornowski. Rękawek, uderzenie prosto na głowę Czemierowskiego. I zespół Turbobandy w tym spotkaniu zgarnia 3 punkty. Proszę Państwa, nie byli faworytami w tym spotkaniu, ale jednak 3 bramki zdobyli, 3 punkty zgarniają. A już za chwilę, proszę Państwa, zespół Promila Makowiec zmierzy się z zespołem Canarinhos. Czy